Gate'a, przechodzą gate'a, przechodzą gate'a.
Przechodzą gate, przygotujcie się. Za dziesięć sekund mamy cedek. Holdujcie ich detankami na tym czołku, nie pozwólcie im przechodzić za darmo. Destak, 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 destak. Holdujcie, zaraz będą nabiegać. Respoty. Dobra, przygotujcie się i za pięć sekund puszujemy na czołg na N E. Za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden na Zosi, na Zosi, złapcie na Zosi. Nice, nice. I przejdźcie do S W. Drugi cooldown będzie, będzie nabiegał. Patrzcie, ile ich tam jeszcze jest. Bijcie tych między nami na S W. Bijcie tych między nami na S W.
Nabiega, nabiegać,
Nie, destak, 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 destak. Między nami puszują na S C, destak. Holdujcie deftankami tą całą ekipę na N E. Destak, za piętnaście sekund mamy cedek. Za dziesięć sekund mamy cedek. Holdujcie ich. Dobra, dobra, dobra.
Za osiem mam H.
Podejdźcie, podejdźcie, podejdźcie. Za pięć sekund spuszujemy płytko na S E. Za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Patrzcie, te, te klofy zbijcie. Zabijcie te klofy. Dobra, i przejdźcie do N W, przejdźcie do N W, do, do Westa, do Westa, tam skąd przyszliśmy.
Oni ucieka... Nie, nie uciekają, ale cofają mocno.
Nie uciekają, no.
Pomontowali niektórzy.
To montaż, montujcie.
Na montach są, na montach są.
Wjeżdżają, wjeżdżają.
Dobra, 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 chodźcie N W, chodźcie N W, spuszujemy płytko na N W za pięć. Patrzcie, głęboko West za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, patrzcie na Westie, złapcie. Dobra, i przejdźcie do, do, do Ista, do, do Ista, do Ista, do Ista, nie do N E, do Ista, do S E, do S E, kajtujcie tam, skąd przyszliśmy. Nie dajcie się zajechać, chodźcie do S E, chodźcie wszyscy do S E, wszyscy do S E, twardo do S E, twardo do S E. Halo, jakieś dewki mamy w party, przejdźcie do S E. Za, chodźcie do S E, twardo, odlećcie nas.
Wywal twój.
Odleć, odlećcie nas, odlećcie nas. Za pięć sekund obrócimy na west. Patrzcie na west za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Na Zosi, złapcie frontline na Zosi. I przejdźcie do S E.
Dużo O D C podchodzi, dużo O D C.
Przejdźcie do, do, przejdźcie do Ista, przejdźcie do Ista, przejdźcie do Ista.
Na pingu, na pingu.
Dobra, dobra, tu są Cape Dancery, jest druga ekipa. Przejdźcie czołg do N E, przejdźcie gate'a do N E. Przejdźcie Dobra, dobra, chodźcie do S E za Cape Dancerami, do S E, chodźcie do S E, chodźcie do S E, oni się będą montować zaraz, chodźcie do S E, chodźcie do S E, oni będą objechać do nas, patrzcie S E, spuszujemy East za pięć, za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden na S E, złapcie, złapcie te dwie osoby.
Oni wychodzą z zamku S W.
Zabijcie tego Mace'a między nami i przejdźcie do N W. Zaraz od Westa przyjedzie nam duży blok. Destak, do, do, dotnijcie tego Mace'a. Podejdźcie S W, podejdźcie S W, podejdźcie S W, cały czas, uwaga, od S są zdismontowane, zbijcie tego Mace'a, zbijcie tego Mace'a. Destak, destak, po, o, wróćcie N E, wróćcie N E, wracamy wszyscy N E. Chodźcie do N W.
Jakbyś, jakbyś mógł czekać dwa sekundy, dwie sekundy z cooldownem, bo ja nie mam hoja, nie? Mam inne cooldowny.
Dobra, dobra. Chodźcie do Westa, do Westa. Chodźcie, tu jest blob na zamku. Wszyscy S W, wszyscy S W, wejdźcie, wejdźcie S W. Okej, oni tu są od Easta, będą nas obchodzić. Podejdź, holdujemy ich na tym, na pierwszym courtyardzie. Dobra, dobra. Podejdźcie do Enki, przejdziemy sobie do Enki. Nie będziemy się tu bić, przejdźcie do N. Gdzie jest w ogóle Ługi? Zaginęła. Chodźcie West.
Biega.
Ile masz healerów?
No wypierdala co po chwilę z tego, co widziałem.
U G S, tylko...
Dobra.
Bo mi Julka też padło, nie?
Okej. No nie, no oni mają trzydzieści procent, dwa, jeden teraz, złapcie ich, złapcie ich S W, proszę, zabijcie. Przejdźcie do, do S E, przejdźcie do S E, kajtujcie do S E, przekajtujcie do S E, nie zostawajcie z tyłu. Przejdźcie do S E, przejdźcie do S E. Holdujcie, holdujcie. Uwaga od S W na bomb skład. Jakiś death tank musi też... Jest git. Uwaga na siege, uwaga na siege. Dobra, dobra. Za pięć sekund spuszujemy N W na tanki, na samego czołka na N W. Przygotujcie się. Za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Teraz złapcie ich, S W. Zabijcie. I przejdźcie do S E. Nie możemy tanków nadal zabić. Uwaga na kontrę. Przejdźcie wszyscy do S E. Wszyscy przejdźcie do S E. Full sendują w nas, to jest dobry moment na push na bomb składzie. Dewki na Zosi. Wszystkie dewki na Zosi. Nikt nie umiera. Spuszujcie ich, proszę. Dobra, destak, destak, zejdźcie do S E. Nice, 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 nice.
Cio.
Podejdźcie do S W, zaraz full sendujemy w nich. Chodźcie wszyscy S W. Full, wszyscy S W. Pushujemy S W za pięć. Przygotujcie się, cały push na S W. Za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Teraz S W, S W, złapcie ich, złapcie ich na S W. Przejdźcie po nich, przejdźcie do N E. Uwaga na bomb skład, przejdźcie czołg do N E, przejdźcie czołg do N E, uwaga na siege. Nabiegają na siege, dewki teraz na czołg.
Wchodzą, wchodzą.
Uwaga, uwaga, puszują. Dewki, dewki na front, dewki na frontline, dewki na Zosi. Wszystkie, wszystkie dewki na Zosi. Przejdźcie do N E, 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 dewki na make me, leczcie front. Leczcie front, chodźcie do S E, chodźcie do S E, chodźcie do S E. Za pięć sekund obrócimy na czołg na N W. Przygotujcie się za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Patrzcie na, na czołgu, pod czołkiem, złapcie ich i przejdźcie do N E, prze, przejdźcie do S E, przejdźcie do S E, wracamy na zamek, Silentor, dobra, chodźcie S E, chodźcie S E, chodźcie S E, chodźcie S E. Chodźcie S E, chodźcie S E. Uwaga, będą nabiegać, puszują przez ścianę, nic nie robią, nic nie robią, nic nie robią. Dewki, dewki na Zosi. Jest git, żyjemy. Za dziesięć sekund mamy C. Uwaga na siege, uwaga na siege, dewki na S C na siege, dobra, jest git. Holdujcie, uspokójmy grę. Dojeżdżajcie, kto się wywalił. Spuszujemy za pięć... Dobra, dobra, dobra.
trzydzieści trzy procent mają.
No dobra. Jeszcze trochę O C K mamy. Widzicie, przewidziałem wszystko, co się stanie. Wystarczy, kurczę, trzymać pozycję i naprawdę mieć więcej niż dwa I Q. Wy niepotrzebnie nawet schodziliście tym bomb składem z Enki. Tam trzeba było trzymać cały czas.
Białosty- Białosty grasz offa?
Tak.
Jest.
To jakbyś był tam gdzie ja nie, to o ja. Musisz trochę dalej też perdżować, tak? Na, Zoch, na Zosi nie, ale tak trochę dalej, bo ja też dalej dociągam.
Spuszujemy full send na samo S. Za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Głęboko na łeście, proszę. Zabij.
Stoimy na G A wszyscy.
Dobra, dobra, chodźcie do N E. Ja pierdzielę, zabijcie tego G A.
No,
Dobra, podejdźcie do Westa, oni nie mają cholera. Można po nich...
Wyjebali bramę, wyjebali bramę. Jak coś.
Dobra, dobra, przejdźcie do N E, przejdźcie do N E. Nie mogę. Nie możecie.
Wyjebali bramę i zmontowali.
Dobra, chodźcie na mnie.
Chodźcie na, sta-, stój, stańcie na mnie, na D P S-ach, wszyscy na mnie. Destak. Patrzcie, spuszujemy za pięć sekund płytko na west. Za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Patrzcie na westie. Złapcie płytko i chodźcie do N E. Wy przejdźcie do N E, przejdźcie do N E. Będą kontrować. Przejdźcie do N E, w stronę zamku kajtujemy. Dewki na czołg, dewki na czołg, wszystkie dewki na czołg. Przejdźcie do N F, kajtujemy w stronę zamku. Przejdźcie w stronę zamku, od N-ki drugi cooldown będzie nabiegał. Przejdźcie do N E. Będą nabiegać, uwaga, puszują na iście, dewki na iście. Halo, dewki, ktoś żyje? Leczcie nas. Przejdźcie przez gate, przejdźcie przez gate. No mówiłem, wystarczy... Macie wszyscy respoty na cooldownach i nie potraficie wyjść. Destak, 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 destak. Podejdźcie do S W, wyjdźcie przez gate, wyjdźcie przez gate. Wyjdźcie przez gate i podejdźcie do sofa. Wyjdźcie przez gate, podejdźcie sofa. Uwaga, spuszujemy głęboko na S za pięć. Za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Patrzcie na S, na S, złapcie ich. Dobra. I przejdźcie do N E. Kajtujemy na zamek. Wracamy na zamek. Wracamy na zamek.
Bo to jest spokój na razie, jak coś, tylko brama żyje.
Holdujcie to. Destak, destak, dobra. Holdujcie ich tutaj, nie przechodźcie gate'a. Oni mają lipę, chodźcie do S W za nimi. Chodźcie do sofa za nimi. Stoją na westie. Podejdźcie wszyscy sof. Wszyscy podejdźcie sof. Destak, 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 destak. Podejdźcie do sofa. Podejdźcie do sof, podejdźcie sof, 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 bliżej sof, bliżej sof. Destak, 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 destak. Okej, okej. Odbicie do enki, odbicie do enki. Spuszujemy te spajki na N C za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zba-, złapcie te spajki. Chodźcie do... Halo, przejdźcie do N, jak to my nie możemy spajków zabić? Destak, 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 holdujcie, chodźcie do S W. Oni mają jakieś plecy, podejdźcie, okej, patrzą na nas, zejdźcie do N, zejdźcie do N, holdujcie ich na tym czołku. Holdujcie ich na tym czołku, nie dajcie się złajpić. No widzę, jest kolejny blob. Nie jadą do nas, a w ogóle ktoś sobie awczy na healerze na zamku. Podejdźcie słów. Po, dobra, dobra, dobra. Patrzcie na N W, jest ich bomb skład. Nabiegniemy na bomb skład, ale nie pokazujcie im, że chcemy tam puszować. Stójcie dookoła koronki. Destak, destak. Destak, możesz nabiec chojem i zrobić fejka na S K i od razu zaczniemy kajtować. Nabiegnij, patrzcie dewkami po snajperze. I dobra, cofnij, już cofnij, już cofnij, cofnij. Przejdźcie do N, przejdźcie do Ista, przejdźcie do Ista. Zaraz będą nabiegać. Przejdźcie do N, przejdźcie do N i patrzcie głęboko na West.
Lokus od nich poszedł. Nabiegają na mnie? A nie, dobra, fake, fake.
Uwaga, uwaga. Spuszujemy na West za pięć, cztery, trzy, dwa, je, jakiś dywan, no błagam was. Zabijcie te dwie osoby i przejdźcie do, do N E. Będą nas kontrować od S E. Kajtujemy w stronę zamku. Przejdźcie do N, dobra, przejdźcie do N E, przejdźcie do N E, uwaga na choja, uwaga od Eski. Wracamy na zamek. Chodźcie na mnie. Dobra, dobra, spatrzcie, gdzie jest koronka. Cały czas biegajcie dookoła koronki. Podejdźcie do S E. Podejdźcie do S E, do Souf, podejdźcie Souf. Podejdźcie Souf, podejdźcie wszyscy Souf, wszyscy Souf, wszyscy Souf, wszyscy Souf. Wszyscy Souf, podejdźcie S W i zaraz odbijemy do N W.
Od Westa ci podchodzą, od Westa ci.
Odbijamy N W za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Patrzcie na N W. Złapcie te dwie, złapcie, złapcie te dwa tanki i przejdźcie do N E.
Plecy, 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 plecy.
Uwaga, uwaga, no patrzcie od Eski na bomb skład. Nabiegają, des, destak, destak i od Easta bomb skład wchodzi. Dewki na bomb skład.
Nikt nie umiera, po prostu przeżyjcie. Przejdźcie do N E, przejdźcie do N E. Wszyscy wracamy na zamek. Wracamy na zamek. Dendro to jest dobry moment, żeby spuszować. Przepalcie się.
E, ciężko.
Przejdźcie do N E, wejdźcie na zamek, wejdźcie wszyscy na zamek. Przygotujcie dewki pod zamkiem, bo zaraz może kolejny cooldown nabiegać. I obrócimy pod, uwaga, dewki na west, dewki west, dewki west, dew, dewki west, dewki west. I obracamy pod zamkiem na south. Wyjdźcie z zamku i obracamy na south. Patrzcie, patrzcie, za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, patrzcie na S W, złapcie te trzy tanki i przejdźcie do N E, przejdźcie wszyscy do N E, wracamy na zamek. Uwaga, bo będą nabiegać bomb składy.
Bomb skład nabiega, bomb skład.
Destak, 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 patrzcie dewkami na south, zaraz bomb skład będzie nabiegał. Przejdźcie na zamek, przejdźcie na zamek, nikt nie umiera. Holdujcie, dobra. Dobra, jest git. Możecie wyjść z zamku do eski, wyjdźcie z zamku do eski. Teraz mamy łatwo, żeby wrócić. Możemy wyjść, postraszyć i się cofnąć. Dobra, przejdźcie do N E, przejdźcie do N E, wracamy na zamek, wracamy na zamek.
B M nam chyba padł.
Jak nam B M padł? I to jest, nie wiem, randomowe rzeczy się dzieją.
No.
Przezonujcie N E, przezonujcie na N E.
A, do C K został.
D C K dostał.
Ługi, ługi na D C K. Dobra, rozpredujcie się.
Kanapka nie masz.
Uwaga, żeby nie dostać cooldownu od bomb składów. Holdujcie.
Do S, do S A bardziej obiegają, do S A obiegają.
Okej, no dobra, no to logi-, dobra, chodźcie na mnie. Chodźcie na mnie, możemy się postrzelać przez ścianę. Podejdźcie do sofa za nami.
Znowu podchodzą. Podchodzą znowu.
Dobra, dobra, pode-, dobra, przejdźcie do Ista, przejdźcie do Ista, wszyscy na mnie. Zaraz nabiegniemy na gate za pięć.
Nabie, nabiegli, nabiegli na gate'a, nabiegli na gate.
Dobra, destak, destak. I puszujemy za gate na S W za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Teraz złapcie na S W. Te tanki, złapcie tanki i przejdźcie do N E, bo będą kontrolować. Daj Judy, wychodzimy. Wychodzi, patrzcie dewkami po froncie. Dewki na front, dewki na front. Wszystkie dewki. I holdujcie, przejdźcie do N E, uwaga na bomb skład. Destak, destak, destak. Destak, uwaga, uwaga. Na kolejny bomb skład. Za dziesięć sekund patrzcie S W, wyjdźcie już S W, zbejtujcie, zbejtujcie, że wychodzimy S W.
Mam za dziewięć choja dopiero.
Za pięć sekund puszujemy płytko na tanki na N C. Za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, patrzcie tanki na N C.
Plecy na czołku, na czołku plecy mają.
Przejdźcie do N E, przejdźcie do N E, kajtujcie, kajtujcie, przygotujcie się na dewkach. Dobra, chodź, wyjdźcie z zamku. Dobra, cofnijcie do N E, cofnijcie do N E, bo będą na nas nabiegać. Jest git. Respoty możecie spić, nic nie biją, nic nie biją. Dewki pod gate'em, dewki pod gate'em. Patrzcie, dobra, dobra, za piętnaście sekund mamy cooldown. Wyjdźcie wszyscy z zamku, wszyscy wyjdźcie z zamku do S W. Przemieszajcie się z nimi. Za pięć sekund będę łapał, będę klapował na N C, na samej N C. Podejdźcie do S W i klapuję na samej N C, na czołku, na N za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, złapcie na N, złapcie na N i przejdźcie, no nie, chodźcie do N E, czemu nie możemy dwóch typów zabić? To jest trudnego w zabiciu dwóch tanków. Zaraz dostaniemy wipe'a przez to, przejdźcie do N E. Proszę, dewki po froncie i do, uwaga na bomb skład, uwaga na bomb skład od eski, klapują od eski, dewki na make me.
Bomb skład od eski, bomb skład od eski, nabiega, nabiegają, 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 nabiegają.
Nikt nie umiera, dewki na front, dewki na front. Killerzy nam padają, dobra, holdujemy zamek. Dojeżdżajcie, kto się wywalił. Umieracie przez to, że D P S-y nie zabijają. Tylko i wyłącznie przez to. Bo im nie kasujemy D P S-ów, bo nie potraficie nabiec na jedną szyszkę. Holdujcie tutaj.
Ile healów ci padło?
Dwóch healerów mi padło. A Ługi ma D C K, Grzesiu pata, Milord też padł. Holdujcie ich tutaj. No nie, dobra. Przejdźcie do N. Stańcie na one manie na mnie, będziemy czekać, aż zaczną bić gate'a. Wiadomo coś o ich plecach, ktoś jeździ, skautuje. Dobra, ja pojadę.
To jakiś Cape Den, a to oni też są w Grape'ach, dobra.
Dobra, będą próbują łapać. Ktoś patrzy S E Gate, czy biją? A, bomb squad tam się z nimi tłucze. To są dwa gate'y wybite już w ogóle. No.
Zajebaliśmy tego podchodzą, podchodzą.
Dobra, dobra, to stańcie tam, gdzie staliście. Za pięć sekund będziemy puszować S W na tanki. Przygotujcie się. Jest do, nabiegam za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Patrzcie S W, S W pod gate'em, złapcie ich. I przejdźcie do N, przejdźcie do N. Na następny cooldown już nie będą mieli lodzików, przygotujcie się. Ile ma gate?
pięćdziesiąt procent na bramie.
Dobra, dobra. Dobra, holdujcie. Za piętnaście sekund będziemy puszować na S W. Stańcie na one manie. Nie musicie im się pokazywać. Dobra. Za pięć sekund będziemy puszować na S W.
Puszują bomb
Za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, S W. Dobra, przejdźcie do N, przejdźcie do N, nic nie mamy. Wyjdźcie do N.
Biją gate'a na, na, na courtyard, znaczy na Lordrum już.
To, to chodźcie na Lordrum, wszyscy musimy iść na Lordrum, nie możemy tak oddać gate'a. Chodźcie do Easta.
Wyjebali gate'a, wyjebali gate'a.
Już? Czemu nikt tego nie pilnował? Kurde, aha, jesteśmy bez gate'a na trzydzieści procent. Zaraz będą próbowali nas objeżdżać i wchodzić nam na plecy. Musimy tu holdować. Nie stójcie przy ścianę. Oni nas objadą teraz i wejdą O T S.
W ogóle czemu się nie...
Nie, stoją O T S W.
Nie, ale zaraz objadą i przyjadą tutaj. No nie, oni nie mają pięć way. Zaraz się podzielą, okej. No to niech sobie młotkują ten gate. Musimy im go oddać. Kurczę, jak mi się ludzie nie